Ta organizacja, którą tworzymy, do której należy Julia, należy Eliza i moja skromna osoba, nazywa się Libertas Verbi, czyli tłumacząc z łaciny to jest wolność słowa. Zadaniem naszej organizacji jest walka z cenzurą, promowanie właśnie wartości, jaką niewątpliwie jest wolność słowa, dlatego też mam do pana jako przedstawiciela mediów kilka pytań z tym związanych. Pierwsze to czym się pan zajmuje, jak wygląda praca redaktora naczelnego magazynu internetowego?
Od razu mam pytanie, czy możemy mówić do siebie na ty? Mamy.
Proszę, proszę, proszę bardzo.
Okej, super. Bo nawiązując w ogóle czy do działalności u nas w Kulturze na co dzień, to mamy taką zasadę, że mówimy do siebie wszyscy na ty i w wielu zagranicznych w ogóle czasopismach czy magazynach tego typu, szczególnie zachodnich, zasady wchodzą, więc ja lubię bardzo szybko przechodzić, tak szybko jak to możliwe. A jeżeli chodzi o to, czym ja się zajmuję, to zajmuję się w zasadzie w takiej tego typu redakcji, takiej offowej, oddolnej, bardzo wieloma rzeczami i obowiązki mam bardzo, bardzo różne, bardzo zróżnicowane, począwszy od obowiązku, jakim jest utrzymanie serwera i tego, żeby na przykład nasze portale internetowe i nasze domeny działały, czyli takie obowiązki typowo techniczne, logistyczne, informatyczne, po obowiązki związane z prowadzeniem redakcji, czyli doglądaniem wszystkich działów, jakie mamy w redakcji, czyli dział teatr, literatura i tak dalej, dział film i działy pomniejsze. Czy się zajmuję też zarządem redakcji, który powiedzmy prowadzi redakcję, a ja prowadzę ten zarząd, więc obowiązków mam dość dużo i jednocześnie one są dość rozmyte, przez to, że redakcja jest taką redakcją offową, oddolną i budżet mamy powiedzmy nie za wysoki, dlatego te obowiązki nie są scharakteryzowane tak konkretnie, jak to jest na przykład w dużych korporacjach, tylko te obowiązki polegają na tym, że to, co trzeba zrobić, to zwykle robimy i ja też robię to, co w danej chwili potrzebujemy, więc jeżeli ktoś jest potrzebny na przykład u nas do korekty tekstów, to a mieliśmy swego czasu mało osób zajmujących się taką profesjonalną korektą tekstu, więc ja się starałem tak po godzinach tak jakby bardzo doktoryzować z tego, doktoryzować mówiąc potocznie oczywiście, i sprawdzać na przykład jak się poprawia profesjonalnie teksty i poprawiam ludziom czasami, jak mam czas, właśnie artykuły, teksty i robię to już parę dobrych lat, więc te obowiązki są no bardzo, bardzo różne.
Na pewno te obowiązki były bardzo różne, tym bardziej, że mówił pan, że to jest niesamowicie, zajmuje się pan szerokimi rzeczami związanymi z prowadzeniem takiego właśnie magazynu internetowego. I chciałbym przejść do troszeczkę na inne wody przejść i zapytać się pana, czym dla pana jest wolność słowa?
Wolność słowa jest bardzo takim terminem kontrowersyjnym dla mnie, bo zawsze postrzegałem to jako bardzo taką dużą wartość i była to dla mnie taka oczywista wartość, o którą należy walczyć i też jako Kultura na co dzień zawsze o tę wolność słowa walczyliśmy. Szczególnie jeżeli powiedzmy w naszym kraju ona według na przykład raportu dziennikarzy Reporterów Bez Granic nie była na zadowalającym mnie przynajmniej poziomie, no to zawsze było to dla mnie wyznacznikiem, żeby walczyć o to, żeby ten poziom wolności słowa w moim otoczeniu, czy wśród moich znajomych, czy wśród dalszych znajomych, czy w ogóle w jakimś środowisku społecznym, w którym się obracam, żeby o tę wolność słowa walczyć. Więc jest to dla mnie bardzo duża wartość i zawsze się starałem, żeby w redakcji każdy mógł powiedzieć to, na co ma ochotę i mógł się wypowiedzieć. Z drugiej strony ta wolność słowa czasami po prostu, jeżeli ona przybiera taki obraz, że każdy mówi co chce, szczególnie w tematach, w których nie jest ekspertem i szerzy na przykład w jakiś sposób niecelowo dezinformację, czy podaje jakieś informacje bardzo nieprawdziwe, czy bardzo odbiegające od rzeczywistości, związane no, na przykład ostatnio z fałszywe informacje dotyczące pandemii czy COVID-19. One dalej są w tym pakiecie wolności słowa. Jeżeli dozwalamy całkowicie wolność słowa, no to można mówić o pandemii, co się chce. No ja uważam, że można mówić w dalszym ciągu, czy można pisać, co się chce. Natomiast ja już w magazynie bym fałszywych informacji dotyczących na przykład szczepień, czy dotyczących leczenia COVID-19 i chorób związanych z COVID-19 nie przepuścił dalej. Nie przepuścił dalej, co nie znaczy, żebym w jakiś sposób chciał zabronić dyskusji na ten temat, czy nie chciałbym wysłuchać osób, które na przykład mają negatywne zdanie dotyczące szczepień, bo uważam, że takich osób trzeba wysłuchać i nawet jeżeli są jakieś rzeczy, które nam się wydają oczywiste, to trzeba w dalszym ciągu na te tematy rozmawiać w jakiś sposób spokojny i próbować merytorycznie do tego podejść, więc czasami można zostać ofiarą tej wolności słowa, nawet walcząc o tę wolność słowa, jeżeli ona prowadzi do tego, że większość informacji wokół nas jest wtedy nieprawdziwych i tych informacji się nie filtruje. Natomiast w dalszym ciągu uważam wolność słowa za dużą wartość i jeżeli ona jest traktowana w sposób odpowiedni, poprawny i jeżeli nie traktujemy na przykład wszystkich wypowiedzi tak samo poważnie. Jak bardzo to kontrowersyjnie teraz nie zabrzmi, ale po prostu ostatnie wydarzenia z COVID-19 czy z pandemią sprawiły, że kwestia wolności słowa do mnie tak jakby wróciła i sam po prostu nie jestem pewny, co ja o tym sądzę. Dlatego no, nie daję jednoznacznej odpowiedzi, bo to w dalszym ciągu jest wartość, o którą trzeba walczyć i w naszym kraju szczególnie nie jest ona na zadowalającym mnie poziomie, ale trzeba też umieć określić ramy tej wolności słowa i wiedzieć, czym ona dokładnie jest.
Na pewno szeroki i rozbudowany temat. Na pewno temat, który jest, no, jest troszeczkę jak miecz obosieczny, bo wspominał Pan o tym, że może też być takim narzędziem do dezinformacji właśnie, że ludzie się będą zasłaniać tą wolnością słowa i będą przez to szerzyć informacje, które są, no, nawet użyję takiego słowa kolokwialnego na chłopski rozum, no, nieprawdziwe i niezgodne z nauką. Jeśli mówimy właśnie o tej kwestii, to czy istnieje dla Pana coś takiego jak tematy tabu w sferze dziennikarskiej? A jeśli tak, to jakie to są tematy?
Ja to powiem przewrotnie, że tak i uważam, że trzeba po prostu dobrze umieć scharakteryzować te tematy tabu. To znaczy, jeżeli chodzi na przykład o kwestie, które dawniej były tematami tabu, a nie powinny być, jeżeli chodzi na przykład o edukację seksualną, która w dalszym ciągu, mam wrażenie, jest tematem tabu, jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnościami czy funkcjonowanie tych osób w społeczeństwie, to w dalszym ciągu jest temat tabu. I w dalszym ciągu media nie lubią niektórych osób z niektórymi niepełnosprawnościami i albo pokazują je w sposób, tworząc z nich ofiary, co często mi się nie podobało w różnych programach różnych stacji, czy to publicznych, czy komercyjnych, ale wielokrotnie, czy na TVN, na Polsacie, czy na TVP były programy, gdzie takie osoby były przedstawiane albo jako ofiary, albo nie były przedstawiane w ogóle.
a nie były tak jakby przedstawiane zupełnie zwyczajnie jako przeciętni ludzie. Więc takich tematów jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Temat edukacji seksualnej jest, wydaje mi się, najbardziej szeroki, ale też temat związany z cielesnością człowieka i rzeczy związane z body positive i tak dalej. W dalszym ciągu według mnie mówi się z tym z za dużymi emocjami, a nie powinno się mówić, czy temat w ogóle dotyczący nawet już nie edukacji seksualnej, czy sfery seksualnej, ale w ogóle samego seksu w dalszym ciągu. Nie podoba mi się to, że w mediach ten temat jest emocjonalny. Zamiast mówić, jeżeli to jest normalna rzecz, powinno się mówić o tym w normalny sposób, tak jak się mówi o jedzeniu. A tak się nie mówi, dlatego w dalszym ciągu dużo takich rzeczy mi się nie podoba. Czy kwestie dotyczące właśnie chorób czy niepełnosprawności to też jest rzecz codzienna i zwykła, dlatego dla mnie też się powinno mówić o tym całkowicie normalnie, tak jak się mówi o jedzeniu śniadania. A jeżeli się mówi, że ktoś jest bardzo biedny, bo ma jakąś chorobę, to według mnie jest robienie z niej ofiary i jest to jakaś dla mnie dyskryminacja tej osoby z niepełnosprawnością. Więc wymieniam takie rzeczy. Wydaje mi się, że temat aborcji też muszę dodać, on dalej jest dla mnie tematem tabu i wiele redakcji lubi nie ruszyć tego tematu, bo może się źle klikać, albo może po prostu nawet jeżeli się będzie dobrze klikał, to może odstraszać potencjalnych reklamodawców. Więc dużo, dużo osób w mediach publicznych często po prostu w ogóle się nie wypowiadało na ten temat. Z tego co pamiętam, na przykład Ewa Chodakowska, jak była wywołana do tablicy, żeby przynajmniej powiedziała, co ona sądzi, cokolwiek, to nie powiedziała nic i powiedziała, że się nigdy nie wypowiadała i nie wypowie na ten temat. Uważam, że to za bardzo złe działanie i zły przykład. Więc takie to są dla mnie rzeczy, które nie powinny być tematami tabu absolutnie. Natomiast uważam, że powinny istnieć tematy tabu, jeżeli chodzi o rzeczy, które są raz, że na przykład nielegalne, a dwa, że szkodliwe i rozpowszechnianie ich może prowadzić do dalszych szkodliwych rzeczy. Czyli na przykład jeżeli się pojawiają gdzieś w internecie treści na przykład pedofilskie, to często to powinno być tematem tabu z tego względu, żeby tych treści nie rozpowszechniać dalej. Natomiast jeżeli jakieś po prostu media nawet lekko napomkną, że coś się gdzieś pojawiło, to może sprawić, że te treści będą łatwiej dostępne, łatwiej znajdywalne i łatwiej rozpowszechniane dalej. Więc przez to, że ktoś nawet o tym wspomniał, to sprawia, że te treści są bardziej popularne, bo są łatwiej odnajdywalne. Więc uważam, że tematy tabu jak najbardziej powinny istnieć, ale one powinny dotyczyć na przykład takich rzeczy jak nielegalne treści, czy treści szkodliwe, czy czy w jakiś sposób treści pokazujące na przykład, no tutaj przywołam, w Katowicach nie tak dawno był bardzo przykry wypadek, gdzie zginęła dziewczyna, powiedzmy w naszym wieku, i jej zdjęcia zmasakrowanego ciała, przejechana była przez autobus, krążyły po internecie, no i były po prostu podawane dalej. Dla mnie na przykład takie zdjęcie powinno być tematem tabu i nie powinno być w ogóle wklejane, czy nie powinno być nawet rozsyłane od znajomego do znajomego, żeby takich zdjęć nie rozpowszechniać dalej.
Wiem, też myślę, że te tematy, nie wiem, na przykład dotyczące seksualności tych spraw takich są też często podchwytywane przez media, żeby tak sterować właśnie emocjonalnie ludźmi i napuszczać ich na siebie. Natomiast zdarzyło się tobie osobiście zetknąć z cenzurą, że ktoś twój tekst ocenzurował, a jeśli tak, no to kiedy i w jakiej sytuacji takie zdarzenie miało miejsce?
Tak, zdarzyło się i jeżeli na przykład zwracaliśmy uwagę jako Kultura na co dzień, gdzie w jednym spektaklu były treści, które miały mieć formę humorystyczną i komediową, miały nawiązywać do pewnej, powiedzmy, formuły, która była w jakichś kabaretach w jednym zachodnim kraju. Nie chcę podawać dokładnych szczegółów, ale były tam no, informacje o tym, że ten spektakl nam się nie podobał przez treści seksistowskie. My je uznajemy za seksistowskie, twórcy ich tak nie uznawali. W sensie oni uważali to za dozwolony humor czy dozwoloną komedię. Dla nas to były po prostu raz, że nieśmieszne żarty, bardzo słabe, powtarzalne, które już słyszeliśmy i dla nas to była forma seksizmu. No, w jednym z krakowskich teatrów i z którym współpracowaliśmy i chcieliśmy zaznaczyć, że po prostu pomimo tej współpracy no my widzimy ten seksizm, natomiast byliśmy umówieni z tym teatrem, że teatr będzie autoryzował recenzję, czyli będzie informował, czy im się ta recenzja, po prostu taka była umowa, że oni będą autoryzowali akurat te recenzje i my się na to zgodziliśmy, więc żeby się wywiązać z umowy, po prostu to było wykreślone i opublikowaliśmy recenzję bez informacji, że w tym spektaklu był seksizm. To po prostu skasowaliśmy, bo byliśmy do tego zobowiązani umową, więc nie mogliśmy inaczej.
Co uważasz o aktualnej sytuacji mediów w Polsce?
Zależy jakich mediów, natomiast według mnie no jest, ja się zgadzam z tym, co było w raporcie Reporterów Bez Granic, czy w tych międzynarodowych rankingach, gdzie Polska ostatnio bardzo spada. I mi się bardzo, bardzo nie podoba, no nie tylko sytuacja mediów w Polsce, ale w ogóle mi się nie podoba wiele rzeczy z tym związanych i no jeżeli i media publiczne, jestem bardzo krytyczny, w sensie co do mediów publicznych, powiedzmy związanych z telewizją polską, no to moja krytyka jest bezkresna, w sensie nie kończy się i nie sądzę, żeby się kiedykolwiek skończyła, w sensie jestem tak bardzo negatywnie do tego nastawiony. W zasadzie mam nadzieję, że nie muszę tego argumentować, a jeżeli chodzi o media komercyjne, w dalszym ciągu jestem krytyczny przez to, że poziom po prostu w tych mediach jest dla mnie słaby i to, co mówiłem na przykład o przedstawianiu osób niepełnosprawnych w mediach, zawsze mam wrażenie, że jak w takich dużych mediach są przedstawiane, to jest to przedstawiane w zły sposób, czy w jakiś sposób o prezenterów w tych mediach, no to już będę jechał nazwiskami, ale po prostu nawet w tych dużych mediach komercyjnych to takie osoby jak na przykład Jarosław Kuźniar, czy Tomasz Lis, czy Filip Chajzer, to były osoby, które robiły dużo niefajnych rzeczy w swoim życiu, a mimo to się w tych mediach utrzymywały. I zawsze mi się to nie podobało, że według mnie, jeżeli ktoś w mediach tak jakby stara się kreować opinię publiczną i jest tego typu postacią, a te nazwiska były trochę, miały takie role w tych mediach, żeby kreować opinię publiczną, a poza tym, czy w trakcie pracy, czy po pracy zachowywały się bardzo, powiedzmy, nagannie moralnie dla mnie i o ile uważam, że taka obiektywna moralność nie istnieje, to dla mnie to po prostu były zachowania bardzo słabe, bardzo przeciętne i takie osoby dalej są autorytetami. I w sensie dalej się trzymają i są wysoko. Ja uważam, że nie do końca jako społeczeństwo powinniśmy to akceptować. I jeżeli po prostu dużo, dużo było takich sytuacji, które były czasami śmieszne czy coś, ale czasami bardzo przykre, to po prostu uważam, że takim osobom się powinno dziękować i szukać jakichś nowych, młodszych osób w mediach i uważam, że niestety, ale w mediach powinna być bardzo duża rotacja ludzi i powinno być bardzo restrykcyjne w ogóle przyjmowanie, szczególnie do dużych mediów ludzi i nie powinni oni się tam łatwo utrzymywać.
No ale to jest tak jakby moja opinia, która niekoniecznie musi być prawdziwa, czy musi się z czymkolwiek pokrywać. Ale co do sytuacji mediów, to jestem w ogóle krytyczny, ale to nie jest tylko związane z sytuacją mediów w Polsce, bo jestem też krytyczny co do mediów w ogóle, wydaje mi się, na całym świecie, czy w ogóle ostatnio według mnie media po prostu są w jakiś sposób pomagają często tworzyć teorie spiskowe, czy czasami mówiąc, nawet wyśmiewając te teorie spiskowe, często je rozpowszechniają i sprawiają, że więcej ludzi zaczyna wierzyć w te teorie spiskowe. Wydaje mi się, że jak był ten ostatnio słynny zamach na Kapitol w Stanach Zjednoczonych, to media, które się trochę wyśmiewały na przykład z ludzi gromadzących się na 4chanie czy na Reddicie, tworzących tam jakieś śmieszne pseudomilitarne grupy, to w zasadzie media trochę i korzystały z tego, że te grupy się tworzyły i te grupy korzystały z tego, że media o nich wspominały, mimo że wspominały źle i negatywnie, w sensie wyśmiewając się z tych ludzi, to one tych ludzi wzmacniały i potem na przykład w Stanach Zjednoczonych tworzyły się bardzo dziwne grupy z tym związane. Mam wrażenie, że w Polsce jest podobnie i tworzy się bardzo dziwna, trochę niebezpieczna społeczność na wykopie, która się tworzy, mam wrażenie, od roku, taka bardzo, bardzo przypominająca mi te dziwne społeczności ze Stanów Zjednoczonych. I mam wrażenie, że jak już media mówią o tego typu rzeczach, to sprawiają, że te społeczności rosną w siłę i no i ja na przykład uważam, że nawet media, które na przykład były krytyczne wobec jakiejś skrajnej prawicy w Polsce, to one trochę korzystały na tym, że ta skrajna prawica, czy niekoniecznie prawica, ale bardzo skrajne takie alternatywne ruchy polityczne zyskiwały na sile i to było często na korzyść różnym dużym mediom i to mi się zawsze nie podobało.
Tak uzupełniając, uważasz, że jakby poziom mediów w ostatnich latach właśnie spadł, czy nie wysunąłbyś takich wniosków?
Poziom mediów publicznych spadł bardzo. Spadł bardzo i jeżeli chodzi o poziom telewizji polskiej, no to można znaleźć sobie porównania nawet dziennikarza Ziemca, jak redaktor Ziemiec relacjonował niektóre wydarzenia, pracując wcześniej w telewizji polskiej, jak relacjonuje teraz. Ja sam zauważyłem zmianę w sposobie mówienia tego samego człowieka, więc wydaje mi się, że ten poziom spadł bardzo. Jeżeli chodzi o telewizję publiczną, jeżeli chodzi o media komercyjne, takie jak Polsat czy TVN, to wydaje mi się, że jest równie słaby, jak był kiedyś, niestety. I ciężko mi znaleźć jakieś media, które mogę pochwalić. Jeżeli miałbym już chwalić media, to takie media lokalne, bardzo lokalne, czy media, które albo takie, które zawsze się starały zachować jakiś poziom obiektywizmu, nie wzbudzania sensacji, czyli takie bardziej lokalne gazety, już nie wymieniając konkretnych tytułów, ale na przykład Dziennik Gazeta Prawna, to zawsze były media, które wydawało mi się, że bardzo profesjonalnie były prowadzone. Kiedyś Rzeczpospolita była bardzo profesjonalnie prowadzona. Polityka, mimo że jest bardzo, bardzo zorientowana po konkretnej stronie sceny politycznej, to większość tekstów z polityki często była dość profesjonalna i to były takie media, które starały się nie wzbudzać jakichś ogromnych emocji i po jednej czy po drugiej stronie. Więc ciężko mi powiedzieć, ale odpowiadając na pytanie, to ogólnie nie powiem, że spadł poziom mediów. Jeżeli pytasz o media całościowo, wydaje mi się, że dalej jest słaby. Pomijając temat telewizji publicznej, bo dla mnie to jest temat w ogóle już niezwiązany z mediami.
W związku z tym, że właśnie mówimy o poziomie telewizji publicznej, mówimy o poziomie mediów, to czy cenzura, kontrola jest potrzebna w mediach? A jeśli tak lub uważasz, że nie, to jak byś to uzasadnił? Dlaczego?
Kontrola tak, w sensie media powinny być kontrolowane przez obywateli, uważam, i powinniśmy demokratycznie się zastanawiać i wybierać treści, które powinny być w mediach pokazywane. Bo uważam, że gdybyśmy jako społeczeństwo mieli podjąć decyzję, co jest w mediach publicznych, to te media publiczne wyglądałyby inaczej. Więc kontrola tak, ale nie chciałbym tego nazwać cenzurą, bo mam wrażenie, że obecnie media publiczne są cenzurowane i ja się z tym nie zgadzam i że wielu rzeczy po prostu dziennikarze nie mogą powiedzieć. Abstrahując od tego, że uważam, że nie chcieliby mówić czegokolwiek innego, że mówią dokładnie to, co chcą powiedzieć i nie potrzebują powiedzieć niczego więcej, to uważam, że też nie mogą powiedzieć niczego więcej. I dużo było w telewizji. Znaczy byli dziennikarze, którzy chcieli być, chociażby redaktor Orłoś, Maciej Orłoś, który musiał się rozstać z telewizją polską, więc byli dziennikarze, którzy chcieli powiedzieć więcej i nie mogli. Więc ta cenzura jest. Niestety Cenzurze się sprzeciwiam, natomiast kontrolę popieram, bo uważam, że ta kontrola powinna być, ale ona powinna być prowadzona w sposób nieemocjonalny, demokratyczny, to znaczy nie powinna być sprawowana przez jednego człowieka czy przez pięciu, tylko uważam, że większa ilość ludzi powinna w jakiś sposób decydować o tym, jakie tematy powinny się pojawiać i w jaki sposób powinno się o tych tematach mówić. I to może brzmieć dziwnie, że jakaś duża społeczność powinna decydować o czymś takim jak media, ale wydaje mi się, że można byłoby, nie wiem, wśród obywateli zrobić ankietę nawet gdzieś, nie wiem, na fejsie i zapytać, czy mówimy o edukacji seksualnej, tak, nie. I jeżeli duża liczba ludzi zagłosowałaby bardziej na tak, to po prostu uważam, że powinniśmy o tym mówić i nie trzeba byłoby wcale robić referendum w tej sprawie, tylko po prostu zapytać ludzi i dałoby się dojść do tego, czego my wszyscy jako ludzie chcielibyśmy więcej w mediach, a czego mniej. No i uważam, że fajnie byłoby dopuszczać do mediów często więcej różnych ludzi, żeby było więcej różnorodności. Uważam, że jak ktoś się raz pojawił w mediach w miesiącu w jakiś, to niekoniecznie powinien się pojawiać za miesiąc. Niech się pojawi ktoś inny. Ekspertów na różne tematy mamy bardzo dużo w danym kraju, więc jak się raz jeden, powiedzmy, ekspert, nie wiem, nawet z wirusologii pojawia, to niech za tydzień się pojawi inny, żeby też nie budować zbytnio autorytetów na jednym człowieku, bo taki autorytet bardzo łatwo może upaść, czy bardzo łatwo można jednego człowieka podważyć. Więc tutaj wrócę do tej rotacji. Uważam, że ta rotacja powinna być nie tylko wśród prowadzących, ale też wśród gości i po prostu tych ludzi w mediach powinno być bardzo, bardzo dużo.
I wnioskujesz, że powinna być pewna kolegialność, tak? I ogólnie powinno być tak, że społeczeństwo decyduje, jakby kontroluje media, media państwowe, media powiedzmy publiczne.
Tak, uważam, że to jest do zrobienia, że nie musimy głosować w referendum, tylko jako społeczeństwo moglibyśmy po prostu nawet na jakichś zwykłych stronach internetowych to jest do zorganizowania, żeby tego nie zhakować, żebyśmy nawet głosowali, jakie tematy powinny się pojawiać. I wydaje mi się, że są nawet zresztą na przykład w internecie, internet jest taką strefą, gdzie ta wymiana dyskusji, wymiana wiadomości, informacji jest według mnie bardziej demokratyczna i na wielu, na wielu stronach właśnie dobrze moderowanych czy grupach na Facebooku te dyskusje przebiegają w bardzo porządkowy sposób, każdy się może wypowiedzieć i to jest dla mnie bardzo ciekawe zjawisko. To też działa jak miecz obosieczny, bo też powstają grupy, które się zamykają na teorie spiskowe, ale to jest kwestia właśnie dobrej moderacji i tego, żeby ta moderacja była jak najszersza. Czyli uważam, że im więcej ludzi by kierowało danymi mediami, tym mniej w tych mediach będzie nadużyć. Że zawsze jeżeli na czele mediów stoi jeden człowiek, na przykład ktoś taki jak Jacek Kurski, to te media będą źle prowadzone, ale jeżeli zamiast niego na jego stanowisku byłoby 20 osób, które musiałyby o tym zadecydować, to te media według mnie byłyby prowadzone lepiej.
Bardzo chciałem podziękować za rozmowę. Na pewno twoje doświadczenia ubogacą projekt. Te historie, ale też opinie były na pewno rozbudowane, interesujące i chciałem bardzo podziękować za możliwość udzielenia wywiadu, za to, że chciałeś porozmawiać.
Jasne, ja też wam dziękuję, że w ogóle poruszacie ten temat, bo jest bardzo ciekawy i kwestie wolności słowa myślę, że zawsze warto po prostu mielić i cały czas o tym gadać, bo jest to super istotne. Przynajmniej dla mnie.
Też Ci bardzo dziękuję i uwaga, teraz zrobię magiczny przycisk.